Andrzej Piaseczny już oficjalnie podzielił się radością ze wszystkimi. To jednak nie były plotki. Andrzej Piaseczny już dawno nie był tak szczęśliwy i podekscytowany. W życiu piosenkarza miał miejsce niezwykle ważny dzień, o czym opowiedział w najnowszym wywiadzie. Gwiazdor miał nawet cały plan działania na tę okazję, którym też z radością opowiedział. Oto szczegóły. Andrzej Piaseczny w ostatnich latach wprowadził w swoim życiu naprawdę spore zmiany. W jednym z wywiadów postanowił w końcu potwierdzić krążące od lat plotki o jego orientacji. Dodał też, że jest szczęśliwie zakochany, ale do tej pory nie pokazał swego ukochanego mediom. Andrzej Piaseczny jest szczęśliwy ze swoim chłopakiem. Nieco więcej do powiedzenia w tym temacie miał Mariusz Koza z Gogglebox. Przed telewizorem, który koleguje się z Andrzejem. Miał też okazję poznać obecnego chłopaka Piaska na jednej z imprez. Był bardzo nieśmiały i mówił do mnie, proszę pana. Mówię, kurde, nie mów do mnie per pan, wyznał plotkowi celebryta, apelując przy okazji do Piasecznego. Andrzej, chciałbym, żebyś przyszedł teraz ze swoim. Dobrze, nie będę zdradzał imienia, chłopakiem na ściankę, dodał żartobliwie Kozak. Wokalista do tej pory nie posłuchał apelu kolegi, ale być może z partnerem pojawił się wczoraj w Łodzi na ważnym dla niego wydarzeniu. Andrzej podzielił się właśnie wielką radością ze wszystkimi, że spełni się jego wielkie marzenie, zagrania przed koncertem słynnego w latach dziewięćdziesiątych boys bandu. Mowa o zespole Take That. Muzycy wczoraj, trzynastego października, wystąpili w Atlas Arenie w Łodzi. Andrzej Piaseczny podzielił się radością ze wszystkimi. Nie uwierzycie, ale to nie jest tak, że ja nie dostawałem propozycji supportów wcześniej. Było ich bardzo, bardzo wiele, ale nigdy nie chciałem. Natomiast kiedy dostałem telefon z tej strony, pomyślałem sobie, kurczę, nie mogę odmówić. Nie mogę odmówić i już nawet wiem, co powiem, jak wejdę na scenę, jakie będą pierwsze słowa. Słuchajcie, przepraszam bardzo, zaśpiewam kilka piosenek, ale tak naprawdę dlatego, że mam tutaj zagwarantowany dobry bilecik w związku z tym. I najlepsze miejsce, ekscytował się Andrzej przed koncertem w rozmowie z Plejadą.
Potem dodał, że zespół to jego wielka miłość z młodości i już nie może się doczekać, gdy pozna swoich idoli, do których tak wzdychał. To jest moja młodość. To jest moment, kiedy zaczynałem swoją drogę i słuchałem tego. Jestem w stanie zaśpiewać może nie każdą płytę, ale wiele piosenek. I myślę, że tego rodzaju niespodzianki też, nie w całych fragmentach piosenkowych, ale pojawią się, ogłosił. Potem opowiedział też o swoim planie na rozmowę z brytyjskimi gwiazdorami. Szczególnie ma chrapkę na Gary'ego Barlowa, który oprócz śpiewania prowadzi swój biznes winiarski. Andrzej także marzy o założeniu własnej winnicy, ale na razie jeszcze go na to nie stać. Piaseczny poprosi Take That o jedno. Planuję też poprosić swoich idoli o jeszcze jedno. Poproszę koniecznie o to, żeby pozdrowili moją siostrzenicę Zosię, która jest anglojęzyczna. Pięknie mówi po polsku, ale mieszka w Wielkiej Brytanii, więc myślę, że tego rodzaju pozdrowienia dla niej będą fantastyczne, przekazał uradowany Andrzej.